Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na tygodniowy rozkład kart na dni od 7 sierpnia do 13, czyli od poniedziałku do niedzieli, jak zwykle. Karty mam potasowane, jeszcze tylko je przełożymy. I uwaga, mam nadzieję, że będzie krótko, zwięźle w temacie, czyli ten tydzień, Wy w tym tygodniu, co robić? O, tak obraz widzę, coś słabo będzie widać. Tu jeszcze mam tabletki swoje. I co robić? Nie, co robić już było, czego unikać i <clears throat> rada. Dobra, na dole czytania mamy kapłana, czyli jakąś mądrość, być może jakiegoś nauczyciela na swojej drodze spotkamy. Też może być taka sytuacja, że będziemy zasięgać jakiejś porady u kogoś, kto jest mądrzejszy w danej dziedzinie, o którą na przykład pytamy. No dobra, to lecimy. I tak. Pierwsza karta to ten tydzień. Ten tydzień kochankowie, czyli sporo wyborów może nas czekać. Będziemy być może wybierać pomiędzy jakimiś opcjami w naszym życiu. Kochankowie też mogą nam mówić o miłości oczywiście, o pięknej miłości i o zaryzykowaniu i walce o to, czego najbardziej pragniemy. Tak pokazuje się karta kochanków. Ten tydzień może nam przynieść wybory, wątpliwości, może nam przynieść miłość do naszego życia i potrzebę zdobycia tego, czego pragniemy, a do tej pory nie mogliśmy tego osiągnąć, zdobyć. I karta kochanków też będzie tutaj nam radziła, abyśmy się wsłuchali w siebie i odnaleźli emocje, jakie nam towarzyszą. Czy chcemy być kochani, czy chcemy, czy jesteśmy żądni władzy na przykład, czy chcemy w akcie desperacji podjąć jakiś wybór. Na to należałoby zwrócić w tym tygodniu, moi drodzy, uwagę. Taki ten tydzień wątpliwy, wątpliwościami i wyborami naznaczony być może. Kolejna karta to Wy w tym tygodniu i mamy tutaj 10 mieczy. Ostatnim wysiłkiem jakimś podejmiecie się jakiejś pracy Pomimo tego, że zostaliście już wyczerpani, tak? Już wasze pokłady pomysłów, energii się wyczerpały i nie macie sił na dalszą walkę, ale ten ostatni raz zaryzykujecie. Ten ostatni raz tutaj jest pokazany jako siewca, jako rolnik, który korzysta z resztek jakby swoich zbiorów, być może z poprzedniego czasu. I ta dziesiątka mieczy będzie tutaj mówiła, że chcecie jeszcze raz podjąć się jakiejś próby, jeszcze raz podjąć się jakiegoś zadania. Tutaj dziesiątka mieczy będzie Wam pokazywała, że Wasz umysł nauczył się współpracy i współczucia. I teraz dobrze będzie te walory w jakiś sposób wykorzystać, nauczyć się cierpliwie czekać, odpoczywać wtedy, kiedy jest to możliwe. Tak dziesiątka mieczy będzie się tutaj przedstawiała w tej karcie. Wy w tym tygodniu myślę, że będziecie walczyć jeszcze o coś albo z czymś. Może też być tak, że niektórzy z Was poczują ogromną ulgę, że wasze myśli skupią się wokół konkretnych spraw, a nie tylko samych pomysłów, samych idei, nie tylko takiego stricte rozważania. Tutaj trzeba nakierować swoje myśli na jasny i wyraźny cel. Więc ten tydzień może być taki, może Wam przynieść nowe rzeczy, bo dziesiątka jest kartą kończącą, czyli ona będzie mówiła, że coś się u Was kończy, ale może Wam przynieść nowe rzeczy, będziecie się czegoś na nowo mogli i mieli szansę nauczyć. Ta karta też prowadzi do refleksji, czy chcielibyśmy być na miejscu kogoś innego, kto może miał jakiś smutny przypadek w naszym życiu, nie? Więc też warto wziąć to pod uwagę. Co byśmy zrobili na miejscu kogoś innego. Co robić, moi drodzy? Mamy tutaj dwójkę denarów. Próbować utrzymać się na tej pozycji, na której obecnie jesteście. Myślę, że dwójka denarów może też pokazać, że będziemy mieli rozwiązania na pewne sprawy, tak? Dwa na przykład rozwiązania. Jednym będzie wszystko, a drugim będzie nic. Dwójka denarów mówi też, ucz się cierpliwości, bądź cierpliwy w swoim życiu. Nie ufaj rzeczom, Bo nie ufaj rzeczom w życiu niektórym, bo to jest wszystko zmienne i możemy się zawieść. Więc zaufaj bardziej swojej intuicji, swojemu sercu niż umysłowi. Ja bym bardziej tak powiedziała, niż umysłowi, który będzie stawiał nasze życie na szali, wszystko albo nic. A tutaj może być tak, że żebyście się właśnie nie zawiedli, karta dwójki denarów mówi: nie ufaj wszystkiemu, zaufaj swojej intuicji, swojemu sercu też zaufaj. Nauczyć się, trzeba będzie czekać, obserwować, jak te sprawy wszystkie się zmieniają i sprawdzić oblicza tych spraw, tak? Żeby móc cokolwiek zrobić, warto będzie w tym tygodniu sprawdzić wszystko. Dobrze będzie też otworzyć się na nowe okazje, nawet jeśli wydają się kompletną klapą lub kompletnie niemożliwe. I też dobrze będzie nie podejmować pochopnych decyzji dotyczących spraw, co do których nie jesteśmy do końca przekonani, nie mamy stuprocentowej pewności, bo no, możemy się naprawdę bardzo ostro zawieść. Czego unikać natomiast w tym tygodniu? Mamy diabła. No właśnie, takich podszeptów, słuchajcie, ze strony życia samego, tak? Bo to nie tylko mówimy tutaj o ludziach, bo o ludziach też oczywiście, ale ze strony życia. Unikajmy zależności od innych, unikajmy lęku i unikajmy podszeptów kogoś, kto może nas sprowadzić na złą drogę. Po prostu sprowadzić na złą drogę. Dokładnie. Tak chyba w tak wielkim skrócie bym to powiedziała o karcie diabła, nie? Tak. No i rada, jaką mamy, paź pucharów. Otwórz swoje serce, słuchaj swojego serca. Serce jest czyste, serce chce dobrze. Szanuj swoje emocje, zachowaj trzeźwy osąd, postaraj się być bardzo obiektywny w niektórych sprawach, ale otwórz swoje serce na dobro, na przyjmowanie tego dobra i dawanie dobra. Karta Pazia Pucharów to jest karta szansy, żeby wznieść się po prostu wyżej, otworzyć się na dobro, słuchać swoich emocji, odkryć w sobie pewną niewinność, pewną pasję, Ale i też karta Pazia Pucharów może mówić o tym, żebyśmy byli bardziej sceptyczni w niektórych sprawach. To tak jak tutaj w tym tygodniu całym mówiłam przy okazji tych dwóch kart. Bardziej sceptycznym i czasem warto jest popadać w pewne wątpliwości, bo dobrze jest je sobie przemyśleć na nowo i dzięki temu ugruntować swoją pozycję i swoją decyzję. Tak sądzę. Jeśli będzie jakikolwiek problem, pamiętajcie, że zawsze w życiu macie wokół siebie kogoś mądrzejszego w danych sprawach, na których Wam zależy. Warto zasięgnąć u niego jakiejś rady, porady, wsparcia. Moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie. To byłoby wszystko na ten tydzień od 7 do 13 sierpnia. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.